Witanko. No w końcu mam jakiś temat audio, bo nie kupuję na razie żadnych nowych sprzętów, nie czuję takiej potrzeby, ale że czekałem na głośnik, który już ze 3 tygodnie temu zamówiłem na Allegro. Okazało się, że szedł aż z Chin i on miał tutaj takie blachy zadarte z prawie centymetr do góry, potem na bok, także jako głośnik wmontowywany w obudowę od środka, nie od góry, tak jak się większość głośników przykręca, bo to jest głośnik, który ma być zamontowany z tyłu w zabudowie Sharpa WQ-T370, także musiałem te blachy poodcinać. No i no tak mi to wyszło. Tutaj z jednej strony, bo on w ogóle tak trochę nierówno był zrobiony, musiałem uciąć aż po sam brzeg, bo gdzie indziej troszkę te blachy były bardziej wysunięte, a tutaj jak widać już bardzo blisko brzegu, a tutaj już praktycznie przy samym brzegu musiałem to tak spiłować, żeby było równo z mocowaniem zawieszenia, ale no zawieszenia, mocowania zawieszenia nie uszkodziłem. I tak ten głośniczek wygląda. Gumowe zawieszenie, tak trochę jakoś nie za szczególnie klejony, tak trochę nierówno, gdzieniegdzie jakby klej wystaje. Bardzo lekki jest ten głośnik, nie wiem czy on waży w ogóle ze 100 gramów, taki no leciutki, wydaje mi się trochę lichy ten głośnik. Jak widać tutaj mamy Made in China, 4 ohmy, niby 20 watów, co jest jakieś no bardzo naciągane według mnie, te 20 watów to jest jakiś kosmos w tym głośniku. A tutaj leci kasetka ta nowa, ten Stereo Style 40, gdzie sobie Topłana nagrałem co lepsze utworki z 3 albumów No Music, Freedoma i Dzieci Europy. I jak widać na C45L gra to dobrze i chciałem sobie z niego przez wejście słuchawkowe kabelkiem sprawdzić ten głośnik, czy w ogóle coś tam bzyczy, brzęczy. No ale że tutaj jest duże wejście słuchawkowe, to muszę to zrobić z Javisa. Także przez wejście słuchawkowe z Javisa. O, Radio Maryja, czy co? Puścimy jakąś muzyczkę. Wejście słuchawkowe i cinczami spróbuję przytknąć do tego głośniczka, czy on coś tam brzęczy w ogóle. Ale że no Nie ma jakiegoś zasilania, muszę tutaj dać na maksa, żeby on nam tutaj coś w ogóle, o, zabrzęczał. Jak widać, coś on nam tutaj brzęczy, stuka. Także jak go się podłączy pod wzmacniacz, powinien grać. Także myślę, że do Sharpa da się go przymocować. Jak się go w tą zabudowę wmontuje tak w otwór, zawsze można tymi blaszkami sobie w odpowiednim dystansie ustawić, tak jak będą otwory, i myślę, że da się to spasować albo podkładkami, bo to prawdopodobnie Kuba będzie robił, jak będzie miał na to czas. Zawsze można albo użyć podkładek, albo nawet tych poodcinanych blaszek. Tutaj mam 4 sztuki, gdzie mi jedna spadła. Spadła mi tutaj jedna. O, mam 4 sztuki takich blaszek. One są troszkę tym odciętą krawędzią zadarte do góry, żeby nie uszkodzić głośnika, mocowania zawieszenia. Zawsze można tymi blaszkami przymocować z powrotem. One są odcięte, wyprostowane i tak tymi blaszkami odgiętymi do góry można go przykręcić do zabudowy. Przynajmniej ja na taki pomysł wpadłem. Także wyślę Kubie ten głośnik razem z tymi blaszkami. O ile nie będzie miał jakichś podkładek, żeby ten głośnik wkręcić, pewnie będzie trzeba tutaj częściowo, no na pewno na to mocowanie zawieszenia przycisnąć. Ja tam bym proponował jakieś najpierw gumowe podkładki, nawet mogę z dętki wyciąć jakieś takie kółeczka i też dołożyć do tego głośnika dla Kuby. O, bo on był w takim pudełeczku poowijany taśmą ten głośniczek. O, jakoś tak to sobie było. I tutaj te rogi były wywinięte, poodcinane na ten plastik. Teraz już te rogi są odcięte. Jeszcze przygotuję najwyżej jakieś podkładki z dętki powycinam. No i jak Kuba będzie miał czas, to będę mógł mu to wysłać. Myślę, że powinien dać się zamontować teraz ten głośnik już z poobcinanymi tymi blachami do tego Sharpa WQT-370 i no nie spodziewam się po nim dużej mocy. To jest taka lekka kaszanka trochę. Nie to co głośnik 8 cm. Tak, tutaj membrana też ma 8 cm i w DT75 jest też 8, ale tam jest o wiele większa moc, o wiele większy magnes, bo taki głośnik z DT75 nie wejdzie do Sharpa WQT-370.
Ale no taki głośnik z DT75 jest o wiele cięższy, o wiele masywniejszy. Tam jest potężny magnes, wysoki, taki gruby prawie na całą szerokość głośnika. Także on na pewno by nie wszedł do tego Sharpa. A ta kaszanka jest taka trochę lekka, mizerna, no ale mam nadzieję, że jakoś to tam zagra, że kiedy już ten głośnik będzie założony do Sharpa, to jakiś tam lepszy bas będzie się z niego wydobywał. No, a na razie uciekam jeszcze, może sobie trochę Top One'a posłucham z C45L, na którym ta kaseta akurat gra dobrze. Na pierwszym utworze na jednej stronie tylko trochę przymulało, ale dalej już idzie dobrze, gra dobrze. Ta żelazówka nowa, niby nowego typu, jakaś ulepszona, tam gra jak zwyczajna kaseta, ale dobrze gra. Ładnie, czysto gra. A jeszcze druga strona. Weszło mi na tą 40-minutową kasetę po 20 minut z każdej strony. 5 utworów z jednej strony, 4 utwory z drugiej i jeszcze 2,5 minuty zostało na końcu. Nic już tam mi się nie udało wepchnąć. Także Top One'ek fajnie brzmi. A ja biorę tą kasetkę, bo będę ją też zabierał do pracy, gdzie wyniosłem Hitachiego. I tam na tym Hitachim będę sobie słuchał te pozgrywane kasety. A na razie uciekam, trzymajcie się, hej.